Czekamy na zabezpieczamy do momentu przyjazdu operatora. Jest na miejscu komisarz. No cóż, po zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i rozpoznaniu przeprowadzonym przez dowódcę okazało się, że mamy do czynienia ze zdarzeniem, w którym prawdopodobnie przyczyną śmierci dwóch osób poszkodowanych tutaj jest tlenek węgla. My po przybyciu, z uwagi na to, że przed przyjazdem Straży Pożarnej już było na miejscu obecne pogotowie ratunkowe i policja, przeprowadziliśmy dodatkowo pomiary stężenia tlenku węgla w tym pomieszczeniu, w którym był zlokalizowany piec kaflowy. Pomiar pierwszy wykazał 40 ppm, pomiar drugi 20. Przekładając to na język zwykłego człowieka, powiem, że nieznacznie to stężenie było przekroczone, natomiast w momencie, kiedy przybyło pierwsze na miejsce zdarzenia pogotowie ratunkowe, zespół pogotowia ratunkowego potwierdził wartość stężenia tlenku węgla na poziomie 160 ppm.
Ofiary to?
Poszkodowane ofiary, śmiertelne ofiary tego zdarzenia to 77-letnia kobieta i mężczyzna w wieku 51 lat, syn tej zmarłej ofiary.